Panie Davis, co pan wyprawia?
Chcę, byś uwiodła mojego syna.
Co?
Chcesz taki mieć? A? Załatwię ci zieloną kartę, a potem paszport. Ale musisz zrobić z mojego syna mężczyznę.
Ale ja nie chcę.
Myślę, że jest gejem.
Co z tego?
Co z tego? Jak to co? Chcę przekazać swoją firmę komuś silnemu. Nigdy nie widziałem go z dziewczyną. Nie opowiada o swoim życiu osobistym. Dziś wraca do domu ze szkoły biznesowej. Masz wyglądać atrakcyjnie i seksownie. Zrozumiałaś?
Tato? Podrywasz służącą?
Wiedziałam, że nie mogę porzucić swoich zasad, ale nie podejrzewałam, że ten przystojniak odmieni całe moje życie. Nazywam się Elsa, a to jest moja historia.
Wezmę twoją torbę.
O nie, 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 nie trzeba. Dzięki.
Może poznasz naszą służącą. Elza, gdzie jesteś? Elza, chcę cię poznać z synem. To właśnie jest Adam. Adam to jest Elza.
Miło mi cię poznać.
Mnie ciebie również.
Wszystko w porządku?
Tak.
Ale daj znać, jeśli ten łobuz zacznie cię nękać.
Widzę, że coś między wami zaiskrzyło. Zostawię was samych, dobrze? Widzimy się na kolacji.
Dzięki.
Witaj w domu.
Więc... niech zgadnę. Ojciec zapłacił ci, żebyś mnie uwiodła. W porządku, powiedz prawdę.
Tak.
Obiecał ci coś jeszcze?
Że załatwi zieloną kartę.
Mam tego dość. A ty pewnie od razu się zgodziłaś, prawda? O, zrobisz wszystko, by dostać zieloną kartę, wiem.
Wiesz co, jeśli kiedyś ją dostanę, pozwę cię za te słowa. A jemu odmówiłam.
Zaraz, czekaj. Przepraszam i wybacz proszę. Ja, no wiesz, chciałem tylko...
Co?
Zaraz, zaraz. Niech myśli, że mnie uwiodłaś. Wiesz co? Może przy kolacji będziemy udawać, że coś zaiskrzyło. Potem pójdziemy do mojego pokoju. Tak, tak na niby. Będziemy tylko udawać. Wtedy, no wiesz, tata będzie szczęśliwy, ty dostaniesz papiery, a ja...
Zachowasz swój sekret.
Co? Nie! O czym ty mówisz? Po prostu tata w końcu da mi święty spokój, łapiesz. Zgódź się, proszę.
Dobrze, zgoda.
Świetnie. Fantastycznie. O, chcę cię o coś prosić. Um, chciałbym, żebyś schowała tę torbę gdzieś w spiżarni, żeby tata jej nie znalazł.
Tak, pewnie.
Dzięki.
O, widzę, że naprawdę masz sporo tajemnic przed ojcem. Tymczasem największy sekret wciąż był nieodkryty.
Wow. Pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Wow. Taka piękność pracuje dla mnie. Niewiarygodne. Zielona karta jest coraz bliżej.
Tato, chcę, żeby Elsa zjadła z nami kolację.
Tak?
Nie mogę.
No, skoro tak ją lubisz, to zaproś ją do stołu. Nie wstydź się, synu.
Elso, usiądź.
Byłam w szoku. Nigdy dotąd nie miałam okazji jeść kolacji w takim domu i przy takim stole. Ale wiedziałam, że to była tylko część jego planu.
Jesteś prawdziwą ozdobą tej kolacji.
Cieszyłam się jego zainteresowaniem. Cały czas prawił mi komplementy, żartował, opowiadał historie. W pewnej chwili zapomniałam, że tylko udajemy. Poczułam się, jakbym była w bajce.
Ja już pójdę. Miłego wieczoru, dzieciaki.
Wiesz co? Nieźle tańczysz.
Dziękuję, ale nie musisz mi już schlebiać. Ojciec sobie poszedł.
Nie, ja chcę ci powiedzieć, że miło spędziłem ten wieczór. I lubię z tobą rozmawiać. Jesteś wyjątkowa, Elso.
Ty też, Adam.
Umówisz się ze mną na prawdziwą randkę?
<laughs> Jasne.
O, świetnie. Myślę, że powinnaś poznać mój sekret.
Wiem już o wszystkim.
Naprawdę? Teraz lubię cię jeszcze bardziej.
Myślałam, że nie gustujesz w dziewczynach.
A co? <laughs> Zaraz. Zaraz. Czemu tak myślałaś?
Bo twój tata tak mówił i... <laughs> Widziałam błyszczące ciuchy w twojej torbie.
Więc to wszystko z powodu błyszczących... <laughs> O, rozumiem. Tak, teraz łapię. Więc a, chodzi o to, że nie uczę się w szkole biznesowej, tylko w Akademii Sztuki. Trzymam to w tajemnicy przed ojcem. Jestem tancerzem. Tak. I te ciuchy, które widziałaś, są z nowego musicalu. To kostium. <laughs>
Przepraszam.
Tak. Więc przyjdziesz obejrzeć moje show? Usiądziesz w pierwszym rzędzie, przysięgam.
Zapraszasz mnie, bo wciąż chcesz udowodnić coś swojemu ojcu?
Zapraszam cię dlatego, że po spektaklu chcę z tobą pójść na randkę. Więc jak? Zgadzasz się?
Tak.
Świetnie. A zaczekaj chwilę, pójdę po wino.
Byłam w szoku. Jak to w ogóle możliwe? Jak ta maskarada, do której mnie zmuszono, przerodziła się w bajkę? Ale coś było nie tak. Czułam to.
Ej, dobra robota, wspaniale. Masz zieloną kartę i jesteś o krok od tego.
Ale wcale nie musiałam go uwodzić. On przecież lubi dziewczyny.
Idiotka, nieważne kogo lubi. Chcę, żebyś była z nim w ciąży.
Co?
Myślisz, że nie wiem o tych jego głupich pląsach? Chcieliście mnie przechytrzyć, naprawdę? Przechytrzyć mnie?
To boli.
Mnie też to boli. Potrzebuję spadkobiercy, rozumiesz? I chcę, żebyś ty mi go dała.
Nie dotykaj jej, tato!
Bohater się znalazł. Beze mnie nic nie znaczycie. Zero, rozumiecie? Nie, nie, nie. Nigdzie nie idziesz. Masz zapewnić ojcu dziedzica, bo ty na pewno nim nie będziesz. Jesteś za słaby, by przejąć biznes. Jesteś słaby. Jedyne, co potrafisz, to przebierać się w te śmieszne, świecące szmaty i zabawiać bogaczy. Jesteś klaunem.
Nie jesteś już moim ojcem.
Chcę tylko dziedzica.
Nasz plan się nie powiódł.
Nie dbam o zieloną kartę. Najważniejsze, że mam ciebie.
Naprawdę? Więc ukradłem ją na darmo?
Co? Jak to zrobiłeś?
Nie pytaj.
Tak poznałam mojego męża i ojca moich dzieci. I dzięki tej historii zrozumiałam, że gdy ludzie się kochają, mogą pokonać każdą przeszkodę.